Strefa beauty to jedna z grup, która najbardziej odczuła wprowadzone przez rząd zasady bezpieczeństwa. Wszystkie salony fryzjerskie i kosmetyczne miały zostać zamknięte. Sprawdziliśmy, jak w czasie pandemii radzi sobie atelier fryzjerskie Marty Babij. Twoja firma jest jedną z tych, które nie czekały na wprowadzony przez rząd zakaz dotyczący bezpieczeństwa związanego z walką z koronawirusem. Wy już zamknęliście się szesnastego marca.
To był moment, w którym bardzo dużo ludzi wracało z zagranicy, z ferii, z różnych wakacji. Zaczęliśmy wprowadzać bardzo duże obostrzenia. Zwiększyliśmy ilość dezynfekcji, ostrożności między klientkami, ale mimo wszystko stwierdziliśmy, że nie chcemy narażać siebie, swoich rodzin i też oczywiście klientów. Z tego względu firmę zamknęliśmy szesnastego marca, czyli dokładnie dwa tygodnie przed tym, zanim rząd wprowadził odgórny zakaz pracy fryzjera.
Jak trudna, jak ciężka była to decyzja, bo zamknięcie całkowite lokalu no, wiąże się z brakiem dochodu.
Dokładnie. Decyzja była dla nas wszystkich trudna, ale mimo wszystko uważam, że zdrowie jest najważniejsze. Oczywiście, jak większość firm borykamy się z problemami, ponieważ na obecną chwilę nie mamy żadnego dochodu dokładnie od szesnastego marca, natomiast rachunki, opłaty, zusy, również wypłaty dla moich pracowników trzeba jakby płacić, więc generalnie no, staramy się gdzieś tam w miarę swoich możliwości, również korzystając z naszych oszczędności prywatnych, utrzymać naszą firmę jak na najlepszym poziomie i przede wszystkim zdrowiu.
Jak podczas tego momentu, w którym zaprzestaliście przyjmowania klientów, jakie były reakcje?
Ilość telefonów, wiadomości, przede wszystkim tych pozytywnych, nas przerosła. Nasi klienci są bardzo wyrozumiali, doskonale zdają z tego sprawę, jakie to jest ogromne niebezpieczeństwo i absolutnie ja jako, jako Atelier Fryzjerskie Marta Babij i mój zespół odcinamy się od pracy w podziemiu. Osobiście uważam, że praca w takich, a nie innych warunkach jest przede wszystkim niebezpieczna dla nas wszystkich.
Pandemia pokazuje, jak ważną branżą jest strefa beauty, jak wiele osób nie wyobraża sobie życia bez pójścia do fryzjera, do kosmetyczki. Czy dostawaliście takie sygnały od elblążanek albo elblążan, którzy bardzo by chcieli, żeby tylko ich, tylko na chwilę, tylko, tylko zrobić jedną malutką rzecz w, przy ich włosach?
Tak, dokładnie. Mnóstwo telefonów, yy, przede wszystkim panowie, yy, ogromne prośby o to, żeby ich chociaż troszeczkę przyciąć, żeby gdzieś tam zmodyfikować fryzurę, którą niestety też yy, gdzieś tam pod wpływem chwili sami sobie po prostu, no, no niestety obcięli włosy, bawili się we fryzjera typu yy, golenie maszynką, tak, nieprecyzyjne cieniowania. Faktycznie wyszły to fatalne rzeczy. I faktycznie to były telefony z wołaniem też przede wszystkim o pomoc. Natomiast panie bardzo często dzwoniły do nas z pytaniem, jakie farby polecamy, jak mogą w tym momencie przetrwać ten ciężki moment, kiedy faktycznie te dosyć no, niefajne odrosty są widoczne, a mimo wszystko jest grupa ludzi, która nadal pracuje i chcą dobrze wyglądać. Wiemy wszyscy dokładnie, jaki no, niesamowity wpływ ma fryzura, przepiękny kolor na samopoczucie naszych klientów i klientek, jak dodaje im to też pewności siebie, a w tym trudnym czasie, no niestety, wielu z nas metodą prób i błędów gdzieś tam no, zrobiło sobie też krzywdę, co przy obecnej sytuacji jeszcze no, prowadzi do dodatkowego jakby złego stanu też psychicznego. No, nie oszukujmy się, każdy fryzjer jest też troszkę psychologiem i jakby ta fryzura czy też kolor mają wpływ na przede wszystkim ludzi, na ich życie, na ich emocje, a tak naprawdę dzisiaj to wszystko im no, zostało zabrane i zdaję sobie z tego sprawę, jak, jakie to jest dla nich ciężkie.
Wizyta u fryzjera, poza tym, że wychodzi się z nowymi włosami, fryzurami, kolorami, wiąże się też z takim rytuałem.
Dla mnie również jest to poczucie, że zrobiłam coś dobrego, że mam jakąś misję, że wychodzą klientki zadowolone. Często y, tak naprawdę przychodzą załamane y, z różnych powodów życiowych, tak? A ta fryzura czy też kolor powoduje uśmiech na twarzy, dzięki czemu my fryzjerzy czujemy się bardzo potrzebni.
Ciężko przewidzieć, ile potrwa pandemia, jak długo będziecie zamknięci. Wiemy już o tym, że znajdujecie się w trzecim etapie, ale kiedy ten trzeci etap nastąpi, tego nie wiemy. Czy masz takie obawy, że zamknięcie na dłuższy czas atelier będzie wiązało się z utratą klientów?
Tak, dokładnie. Zdaję sobie z tego sprawę, że niestety sytuacja, jaka ma miejsce na obecny czas, yy, powoduje, że no niestety ilość klientów może się zmniejszyć, ale nie tylko dlatego, że my po prostu nie pracujemy, ale również nasi klienci mogli stracić w tym czasie pracę, tak? Okrajają swój budżet domowy, bo również prowadzą przedsiębiorstwo, którym jest dom, tak?
Są czasami ważniejsze wydatki niż pójście do fryzjera, w związku z czym myślę, że, że może faktycznie spaść ilość klientów.
Wiemy o tarczy, którą rząd przygotował dla przedsiębiorców, żeby ich jakoś wspomóc w tym trudnym czasie. Czy Tobie w jakikolwiek sposób ta tarcza pomaga? W jakikolwiek sposób mogłabyś skorzystać z tej pomocy proponowanej przez rząd?
Faktycznie tarcza jakby ma na celu pomoc przedsiębiorcom. Jak tylko ona się pojawiła, mówię tutaj o tej pierwszej tarczy, było mnóstwo różnych fajnych możliwości, z których ja osobiście myślałam, że skorzystam. Natomiast niestety okazało się, że nie do końca, bo wyszła za chwilkę druga tarcza, więc na obecną chwilę wszelkiego rodzaju wnioski, które mogłam, powysyłałam. Mam nadzieję i liczę na to, faktycznie na pożyczkę pięć tysięcy bezzwrotną, liczę na dopłatę do zusu, liczę również na dopłaty do pensji dla moich ludzi, natomiast co się z tym wydarzy, nie wiem, ponieważ dla mnie dzisiaj ta tarcza jeszcze nie działa. Na obecną chwilę nie dostałam dosłownie ani złotówki.
Na pewno rozmawiasz też z innymi osobami ze swojej branży. Czy macie jakieś przypuszczenia, nastawiacie się na to, kiedy wrócicie do pracy?
Na obecną chwilę wiadomości, które się pojawiają, są tak naprawdę różne. Nie ma konkretnej daty. Jedni mówią jedenastego maja, inni jeszcze twierdzą dziewiętnastego. Ciężko jest cokolwiek powiedzieć. Niedawno usłyszałam od ministra zdrowia, pana Szumowskiego, że może być to za miesiąc, ale może być to za dwa. Więc ja dzisiaj osobiście na nic się nie nastawiam. Natomiast jest to też brak organizacji jakiejkolwiek. Ja dzisiaj nie wiem, na czym stoję, ja dzisiaj nie mam dochodów, a też chciałabym wiedzieć, jak zacząć się do tego wszystkiego przygotować.
Jak nastroje wśród fryzjerów, z którymi miałaś styczność?
Wielu fryzjerów w dużych miastach zaczęło zwalniać swoich ludzi. Nie stać ich dzisiaj na utrzymanie ekipy. Często to są też firmy, które zatrudniają dwadzieścia, trzydzieści, a nawet czterdzieści osób. Więc jeżeli ktoś ma trzy cztery salony, no to niestety to jest sytuacja dla niego bardzo ciężka, nie do rozwiązania wręcz, więc tym bardziej ta tarcza powinna jak najszybciej działać, żeby utrzymać te wszystkie miejsca pracy. Na obecną chwilę utrzymuję wszystkie miejsca pracy i absolutnie na dzień dzisiejszy jestem osobą, która nie zwolni ani jednego pracownika. Mam świetny zespół, mam wspaniałych ludzi wokół siebie. Są to też osoby, które również mają kredyty na mieszkania. Zdaję sobie sprawę, jak jest im bardzo ciężko i staram się pomóc na, w najlepszy sposób, jak tylko potrafię. Bardzo się wspieramy, bardzo często się łączymy online, bierzemy udział oczywiście w szkoleniach online, w, w różnych też sesjach zdjęciowych, które się pokazują online, w różnych pokazach mody. Jest mnóstwo tej wiedzy dzisiaj i inspiracji Dzięki czemu staramy się w miarę możliwości się wspierać przede wszystkim dobrym słowem. Mają we mnie wsparcie, ale przede wszystkim ja mam w nich. Zawsze uważałam, że filarem każdej dobrej firmy jest jej zespół. Jestem niesamowicie dumna ze swojego zespołu.
Czego można Ci życzyć na najbliższy czas?
Przede wszystkim dużo zdrowia i spokoju. Uważam, że na tą chwilę to jest coś, co jest tak naprawdę najważniejsze. To jest coś, czego życzę sobie, mojemu zespołowi i przede wszystkim naszym klientom, którzy są niesamowici w tym czasie, oferują nam niesamowitą pomoc. Z tego miejsca również chciałabym im za to podziękować. Niektóre klientki nawet bardzo gdzieś tam chciały uiścić opłaty za kolejne wizyty, które się jeszcze tak naprawdę nie odbyły. Nie. Dziękuję wszystkim za to wszystko, za dobre słowo, za życzliwość. Mam nadzieję, że już niebawem się zobaczymy w naszym atelier.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.